Proszę Państwa, wracamy do relacji z tegorocznej konferencji Polskiego Stowarzyszenia Energetyki Wiatrowej. Pomiędzy inwestycjami, inwestorami, modelami finansowania wykluwają się na tej konferencji decyzje, ale też poważne rozmowy i my właśnie o finansowanie inwestycji zapytamy kolejnego uczestnika rynku, czy branża offshore, energetyka wiatrowa, zielona energetyka przyciąga inwestorów.
Muszę powiedzieć ze swojego doświadczenia, że Polska jest jednym z najbardziej atrakcyjnych rynków, jeśli chodzi o energetykę odnawialną. To, co jest kluczowe z punktu widzenia percepcji, postrzegania inwestorów, to to, że bardzo dużo się dzieje w Polsce. Inwestorzy są bardzo mocno zainteresowani projektami wiatrowymi, ale również projektami fotowoltaicznymi i pojawiają się pierwsze zainteresowania związane z magazynami energii.
No to jeżeli inwestorzy się interesują i to jest taki magnes inwestycyjny, to co dominuje? Sceptycyzm, realne podejście do tych inwestycji, czy hura optymizm? Jak to się będzie spinało finansowo?
Dominuje chory optymizm, dlatego że pozornie to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, jest korzystne dla branży, ponieważ przyspieszy określone trendy związane z dekarbonizacją. Również polski rząd bardzo mocno forsuje rozwiązania oparte o rozwój energetyki odnawialnej. Wszyscy uczestnicy tej konferencji, tej kilkudniowej, mamy nadzieję, że zasada 10H zostanie zliberalizowana, pojawią się projekty wiatrowe. No i inwestorzy również na to liczą i chcą być tutaj jak najszybciej z tymi swoimi pomysłami.
Z Państwa doświadczenia, jeżeli inwestor wchodzi na polski rynek, to jaki model organizacji, jaki model zarządczy i finansowy wybiera?
Z naszego doświadczenia mogę powiedzieć, że w zasadzie mamy do czynienia ze wszystkimi modelami na polskim rynku. Inwestorzy są zainteresowani wstępnie projektami, które są na bardzo wczesnym etapie realizacji. Są zainteresowani projektami, które są już realizowane i częściowo mają przyłączenia do sieci, ale również są zainteresowani projektami, które mają pełny pakiet zezwoleń, można już je budować. Co więcej, również są tacy inwestorzy, którzy są zainteresowani projektami gotowymi. Czyli można powiedzieć, że każdy projekt znajdzie inwestora, oczywiście pod warunkiem, że prawdopodobieństwo jego realizacji będzie ocenione odpowiednio wysoko, na tyle, że inwestor będzie się chciał w to zaangażować.
W naszej rozmowie przysłuchują się uczestnicy rynku. Może część z Państwa jest zaskoczonych informacją, że to faktycznie jest taki duży magnes inwestycyjny. Wejdźmy w takim razie w szczegóły. Kim są ci inwestorzy, którzy interesują się energetyką wiatrową w Polsce?
To są duże fundusze infrastrukturalne, po pierwsze. To są gracze, którzy inwestują środki po przewidywalnej stopie zwrotu, głównie pochodzące ze źródeł funduszy emerytalnych zagranicznych. Mamy do czynienia po prostu z inwestycjami o przewidywalnej stałej stopie zwrotu. To jest pierwsza grupa inwestorów. Druga grupa inwestorów to są inwestorzy strategiczni. To są inwestorzy, którzy chcą zmniejszać swój udział w energetyce tradycyjnej i budować ten procent udziału energetyki odnawialnej. W wielu przypadkach mamy do czynienia również z inwestorami lokalnymi, którzy do niedawna byli deweloperami, a dzisiaj chcą mieć status IPP, czyli niezależnego producenta energii i przesuwają się w stronę tego modelu, uczestnicząc aktywnie nie tylko w developmencie projektów, nie tylko w budowie tych projektów, ale również w obsługiwaniu tych projektów i sprzedawaniu energii pochodzącej z wybudowanych przez siebie i wydevelopowanych projektów w przyszłości.
Jaka jest Wasza rola w tej całej układance?
Jones Lang LaSalle pozycjonuje się jako uczestnik tego rynku z racji tej, że jesteśmy doradcą wielu podmiotów kapitałowych, które są zainteresowane inwestycjami w tą branżę. Tradycyjnie nasi klienci inwestowali w branżę nieruchomości, w centra logistyczne, natomiast od pewnego czasu dedykują bardzo istotne środki, bardzo istotne fundusze, które są lokowane w aktywa zielone, powiedzmy mówiąc wprost, w aktywa zielone. Nasza rola polega na tym, żeby tych inwestorów zaznajomić z polskim rynkiem, zapoznać ich z ciekawymi projektami inwestycyjnymi, a z drugiej strony dla polskich deweloperów zaproponować ciekawe rozwiązania. Czy to będzie rozwiązanie oparte o kapitał na rozwój, czy to będzie rozwiązanie oparte o finansowanie określonych etapów, czy to będzie rozwiązanie oparte o joint venture, czy to będzie finansowanie hybrydowe, mezzanine financing, czy to będzie jakiekolwiek inne po prostu finansowanie odpowiednio ustrukturyzowane i dostosowane do poziomu projektu i tempa jego zaawansowania.
Czym jest to finansowanie hybrydowe?
Finansowanie hybrydowe jest finansowaniem, które wpisuje się w lukę między finansowaniem tradycyjnym, finansowaniem bankowym, które z reguły jest oparte o finansowanie projektowe, czyli jest osadzone o dług obsługiwany z punktu widzenia poziomu projektu. Dług bankowy jest finansowaniem senioralnym, to znaczy, że bank w przypadku problemu ze spłatą jest obsługiwany jako pierwszy, tak? Z drugiej strony mamy equity, czyli typowe finansowanie, gdy ktoś kupuje udziały w spółce, dokonuje podwyższenia kapitału. Natomiast mezanin sytuuje się między tym. Ma pewne elementy charakterystyczne dla finansowania bankowego, czyli ma charakter pożyczki, jest oprocentowanie, natomiast zdecydowanie jest mniejszy pakiet zabezpieczeń, jest to dużo bardziej elastyczne rozwiązanie. Inwestorzy udzielający pożyczek w formule mezanin czy w formule hybrydowej akceptują ryzyko rynkowe, niekoniecznie oczekują aukcji, niekoniecznie oczekują umowy na dostawę energii, czyli PPA.
Natomiast z drugiej strony oczekują na pewno wyższej stopy zwrotu, ale niższej niż inwestor kapitałowy, dlatego jest to atrakcyjne. A dzisiaj polscy deweloperzy, polscy inwestorzy lokalni, mając do wyboru możliwość realizacji projektu i komercjalizacja tego projektu w oparciu o ceny rynkowe, o tym, o czym mówimy po angielsku merchant risk, versus to z cenami opartymi o aukcję, czy nawet o krótkoterminowego PPA, no niekoniecznie znajdują wspólny język z bankami. Poza tym finansowanie bankowe charakteryzuje się dużo większym poziomem komplikacji, oprocedurowania, konieczności sprawdzania, weryfikacji itd. A finansowanie mezowe jest dużo bardziej elastyczne i w obecnej sytuacji, jeżeli jest udzielane w euro i mamy zabezpieczone, mamy zahedżowane kursy, jest korzystniejsze, w wielu przypadkach może być korzystniejsze niż finansowanie udzielane przez polskie banki w złotówce.
To na koniec naszej rozmowy spróbujmy zaprognozować. Liberalizacja zasady 10H na ostatniej prostej. Wspomniał Pan, kto już zainwestował na polskim rynku, kogo przyciąga zielona energia do Polski, a kogo na tym rynku jeszcze nie ma, kogo ta liberalizacja może tutaj przyciągnąć.
Na pewno jest wiele też takich podmiotów, które się specjalizują w energetyce wiatrowej. To, co się wydarzyło w energetyce wiatrowej kilka lat temu i w związku też z ustawą 10H w zasadzie zniechęciło inwestorów, typowych inwestorów wiatrowych do inwestowania w Polsce. Myślę, że to, z czym my jako Jones Lang LaSalle się spotykamy, to zwiększone zainteresowanie. Inwestorzy nas pytają, jaki jest etap procedowania zasady 10H, kiedy należy się z tego spodziewać, że ta zasada zostanie zliberalizowana, co to będzie oznaczało. Na pewno będziemy mieć do czynienia z pewną inercją, ponieważ te projekty od razu nie powstaną, będą dewelopowane. Natomiast pojawią się inwestorzy, będziemy mieć do czynienia z dużo ciekawszymi projektami wiatrowymi niż były do tej pory, ponieważ do tej pory projekty realizowane były w oparciu o stare technologie, niższe maszty, niższą wydajność. Dzisiaj mamy do czynienia z wyższymi masztami, mamy do czynienia z większymi turbinami, z większą efektywnością. No i poza tym mam nadzieję, że odbiór społeczny będzie dużo, taki bym powiedział, bardziej realny niż było to wcześniej. Nie będzie negatywnej kampanii temu towarzyszącej. No temu oczywiście też sprzyja to, o czym dzisiaj wszyscy mówimy, czyli zmniejszenie śladu węglowego, to, o czym mówimy, stanie się bardziej zielonym, odrzucenie węgla, paliw kopalnych, a Polska stoi wiatrem. Wiatr jest dużo bardziej efektywny niż energetyka pochodząca ze słońca w warunkach polskich i mam nadzieję, że będzie się w Polsce rozwijać z sukcesem.
Dziękuję za komentarz dla CIRE i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.